Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ej no, no i tak w sumie to, to nagrywamy i, i tak szczerze powiem, to ja nie wiem czy na...
Ja proponuję jechać. A co to za się odsłonił? Ten, co to jest?
Obiekt dwa sześć osiem.
A nie, to nim nie.
Nie, nie.
Y, możemy zagrać na przykład mm, T dwadzieścia dziewięć.
Możemy.
Bo ja mam go niedługo zamiar kupić. Chcę zobaczyć, jak się nim gra. <laughs> Jeszcze mi brakuje pięć tysięcy.
To, to nie ten.
To nie, a nie masz T czterdzieści dziewięć?
Nie, już nie.
No to trudno. A to dwadzieścia dziewięć pewnie mało się różni. Cyferkę zmienili to. Nie, pewnie jakiś tam lufę inaczej. Y, gramy na ukrytej wiosce. Y, ja z tego co wiem, pamiętam kiedyś grałam na ukrytej wiosce i wjechałam sobie w takie super ładne małe, małą wioskę. Taką kolorową. To było, to nie jest ta? Taka, że tam są takie ładne kwiatki. Takie fioletowe. I tam jest z boku taka góra wielka. No i ogólnie sobie wtedy tam wjechałam i nikt tam nie przyjechał. I, i tam jak się patrzy w bok na te góry, to można w nich celować.
No, ale nie tam.
Dobrze mówię?
Dobrze.
To bardzo dobrze. No to, to wiesz co, skoro ja zawsze jeżdżę do tej wioski, to może pojedziemy w inne miejsce.
<laughs> Ok.
Zobaczę, jak krajobraz się tam w innym.
No właśnie, bo ty widziałaś tylko z jednej perspektywy. Tam.
No bo ja już jak tam to... No nie wiem.
A nie byłaś jeszcze tam.
No to jedźmy tam.
Tam z przodu. No to jadę dobrze.
A tu jedziecie takim, widzę, kurczę, wycieczka taka zbiorowa.
E, tak, to jest... Do Częstochowy jedziemy.
No, wolno. Wolny masz ten czołg, Łukasz.
No, no mam.
No, obijacie się w ogóle.
<laughs> No bo to jest...
Długo będziecie tak jechać?
Czy no kawałek jest do przejechania. Znaczy...
No i widzisz, patrz, ktoś tam wjechał na wioskę. Jednak.
No i zaraz umrę.
Z naszych czy z ich?
Nie, jest ich. Albo z naszych. Nie wiem, prorok. Ja stawiam, że pierwszy padnie ktoś od nas.
Tak?
Tak.
Nie, widzisz?
Cholera. <laughs> Mogę się domyśleć.
No.
Nie no, chciałem, wiesz, jakiś element zaskoczenia, że, że ktoś inny umrze. A
Dobra, czyli rozumiem, że tu się jedzie i jedzie. Ale tam się powinnam jakim, bo to jest jaki czołg?
ciężko.
A, ciężki, no to wolny trochę.
No tak mech. Bo demonem prędkości to on nie jest. O cholera, no i ten mi wjechał w moje miejsce.
Tam to jest twoje miejsce?
Tak.
To się go pozbędziesz.
No, postaram się.
Widzisz? Za wo-, no po prostu masz wolny czołg. Matko, ej, ty się tu tak skradasz z tym wszystkim, a muszę się od ciebie dużo jeszcze nauczyć, Łukasz.
No, sporo.
Wiem. A ty mi specjalnie nie chcesz pokazywać, żeby ten...
Jak to?
O, ale ładnie.
Ja nie chcę.
Żeby, żebym, wiesz, nie robiła ci konkurencji.
<laughs> Tak, bo, bo ty zaczniesz tutaj, wygry wygryziesz mnie.
Wygryzę cię, wiesz, całkowicie już pod koniec ten, to ja tam opanuję twój kanał i będę sama pokazywać moje te...
Tak, wiesz, mikrofon dostaniesz w spadku.
Mikrofon. Ten, wiesz co, ale nie umiem, yy, może i mikrofonu do mikrofonu bym mogła mówić, ale nie umiem się obsługiwać tym całym sprzętem. No, ale tu ich dużo.
No, sporo nawet.
Tak, mrówek. No to ja to mam tylko jedną opcję na takie coś.
Ucieczka.
<gasps> Panika!
<laughs>
Panika, cokolwiek się świeci, dla mnie to już jest jak takich by było dużo naokoło.
Dobra. Oto!
Trafia nas ktoś.
Tam w, w końcu pomyślał i zmienił pozycję.
A w tego dlaczego nie strzelamy? Aha, bo my mamy działo y, ten. Nie chapnęło się.
No nie, no trafiliśmy go właśnie.
Tak? Dobra.
Mhm.
W sumie to te górki nawet...
Czemu ja tym tyłem jeżdżę cały czas? Dobra, nieważne.
Nie wiem.
Mało istotne.
I cofaj się.
O nie, o nie, o nie i po mnie. Umarliśmy.
Tak? Nie.
Bo jak tamte... Z...
Nikt ciebie nie planujesz strzelać.
A!
Co tam? No. Ej, wiesz co, musimy tak zrobić, tak zhakować tą grę.
Nie da się.
Skąd wiesz?
Nie będę nic hakował.
Żeby nasz czołg był niewidzialny.
Weź, daj spokój, kocie.
Dlaczego?
Nie wolno.
No jakbyśmy byli niewidzialni, to by nas nikt nie widział.
Nie wolno tak. No.
Dlaczego?
No to brzydko.
A patrz. Musimy go z naszego miejsca wy... Wy... wy, wy...
No teraz to już za późno.
Gdzieś tam... O. A jeszcze mu zostało jakieś życie.
A, gryzak.
I następny. Widzę, że tu wszyscy, kurczę.
Ups. Ups!
O! Ładnie. Chowaj się za tymi następnymi. Wszyscy.
No tak, tylko że tam jedzie jeszcze jakiś paparino. Do mnie jedzie? Nie. Troszkę... Troszkę niefajnie, bo...
A i widzisz, i ja, ja już wiem dlaczego teraz na, na czym polega mój błąd. Ja sobie pojadę na tą wioskę, tam nic nie robię, a tu potrzeba wsparcia.
No. Ej.
Ktoś go zrobi, czy ty?
Nie, on się odbił ode mnie. Tam, tam ci nie irytują troszkę.
Bo tu my jesteśmy tylko. Ale Łukasz Kappa.
No.
Zabili nas.
Zabili nas.
No bo zobacz, sam zostajesz z tymi... A tam S O S, kurczę, tam.
Tam jest.
No. Krzyknij im S O S. Niech się postarają.
Nie no. Ciekawe, czy wygrają. Zobaczymy. Ten sztuk nasz jedzie. Ten jedzie. O, ten stoi, wywaliło go z gry. Ale bo oni powinni bazę kapać, panowie. Tu, tu, tu. No bo nie, naprawdę chcecie się teraz wracać?
Co tam pisze? Użycie polecenia, uwaga, nic.
No, bo żem zaspamował.
Mhm.
O Jezu, naprawdę nie chcę.
A co oni powinni robić?
Zostać tam, na bazie, skapać bazę. No jak wszyscy są już... Czekaj, da, mogę tak nie mówiąc. Jak wszyscy już są tu gdzieś, przejechali sobie tędy i gdzieś są na bazie, no to po cholerę wracać, to szybko skapować ją.
No.
Jak najszybciej.
I oni wtedy tam przyjadą.
Nie no, wtedy yy, się... Po angielsku to by było secure, secure win, nie? Czyli wiesz, tak zapewnić sobie wygraną już.
A ten co tak pędzi?
Bo może.
Ale pędzi szybko.
No szybciutko jest. Nie zderzaj się z nim!
O, ale...
A jeszcze przegramy. No zobaczysz, że przegramy. Bo ten... No przegramy, to jak, jak nic. Ten powinien dać gdzieś zostać za tym.
No.
Hmm.
Przegramy?
Mhm.
A ja było tak dobrze. A patrz, nie, bazę my kapujemy bardziej niż oni.
No tak, ale wystarczy jeden strzał, ktoś w tego trafi i, i, i już jest, wiesz.
A bo u nas tylko... Aha, bo to... Aha, bo to tylko ten jeden jest na bazie.
Tak. trzydzieści sekund i tamten zaraz.
A jak wyjedzie? Zapasek?
Skółka. No to też się skończy. Ładnie ten ty tygrys padł. Dobra, przegramy to już jak nic.
Ale wyjedzie on zaraz.
Nie wyjedź.
Skąd wiesz?
No bo widzisz, że jeszcze jest na tym. No i chowaj się, kolego! Dupa, przegramy. No jak nic przegraliśmy, pewnie. dziesięć sekund. No, tamten pięć. A, da radę, da radę.
Aaa!
No jaki fart, dał radę. Ha. No ładnie.
Matko!
No ładnie. Te emocje, te wybuchy.
Teraz to się już inaczej nie opłacało. Dobra. Żegnamy się, Łukasz, bo tu chyba, chyba, że chcesz pokazać swoje wyniki.
Tak. Się pochwalić.
O. A za takie obserwowanie też coś dają? Jakieś punkty doświadczenia?
Nie, nic nie dałem. Ten ładnie.
Tylko pokazują, żeby się...
Ten is ładnie zajął.
Mhm.
No.
Dobra, dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Do usłyszenia. Bardziej.
Dobrze, no powiedziałam pa.
Pa. Pa.